Witam. Dzisiaj będzie jak w ogródku kochanej babuni. Babcie miały swoje sposoby na kwiaty, głównie kwiaty lata, byliny jednoroczne, ale kwitnące w drugiej połowie roku. My taką kwitnącą oazę w tym miejscu postaramy się zrobić wiosną. Mamy lawendę, mamy niestety również mnóstwo chwastów, z którymi tutaj od rana walczę i na razie jeszcze z nimi troszeczkę powalczymy, ale później zaczynamy. Zaczniemy od przeglądu tego, co w ogródku już rośnie i co pięknie się sprawdza. Więc marzeniem babci byłaby na pewno taka lawenda obfita. Ona ma taką cechę, że dwa razy w roku kwitnie, ale no, lawenda to niespecjalnie kojarzy się z polskimi ogródkami. Prędzej już tulipany, takie pojedyncze, gdzieś tam zwykłe, żółte i czerwone, prawda? Piękne były. Narcyzy tam w tej chwili ładnie dają, no te pod płotem to... Tu jest ciekawe znalezisko i to jest wyjątkowa rzecz w polskim ogródku, mianowicie samosiew kwiatów. Tutaj rosły nagietki i pozwoliliśmy im się wysiać. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. To by można właściwie porozsadzać na cały ten ogród i mielibyśmy z głowy. Niemniej jednak wydaje mi się, że jednak te barwne plamy, które w ogrodzie tak trochę bez ładu i składu pięknie się prezentowały zawsze, będą tutaj dominowały. A to o, tutaj i tutaj maki polne. Tutaj rumianek będzie kwitł i też zostanie, natomiast to wyrzucamy. Tutaj kępa konkoli, też pięknie się rozsiewają, to są takie chwasty zbożowe, rośliny ginące właściwie, te właśnie biblijne konkole. Proszę Państwa, kiedyś były bardzo popularne, dzisiaj w dobie stosowania środków chemicznych tak naprawdę konkol jest rośliną ginącą, a bardzo piękną, więc w ogrodzie wiejskim warto zostawić. No i tutaj za chwileczkę zniknie ten widok. Pergolka, która będzie zasłaniała nam widok na taki ogrodowy bałaganik. Na każdej posesji jest takie coś, co należałoby zasłonić, więc dzisiaj zasłonimy. No to właściwie mamy tak omówione z grubsza, co będziemy robić. Dużo kwiatów, troszeczkę parawanu, no i to tyle.
Tak, moi drodzy, tego w ogródku babuni nie zobaczyliście na pewno, bo ona sadziła wszystko do ziemi. I można oczywiście takie kwiaty sadzić, ale jest na to świetny patent, ponieważ my zaczynamy znacznie wcześniej niż lato. W związku z tym mamy taki patencik z dwiema doniczkami, z tym, że jedna musi być odrobinę mniejsza od drugiej. No czasami takie po prostu duże rośliny kupujemy, zostają nam te doniczki i to można tak wykorzystać. Zobaczcie, wykopałem tu dół, obsadzamy mniej więcej tak, żeby stała równo z powierzchnią gleby i obsypujemy dookoła, o, tak, żeby była zamocowana. Te rośliny będą się normalnie czuły jak w gruncie, nic im nie będzie, one w ogóle nie poczują różnicy. Natomiast ten patent naprawdę świetnie się sprawdza, ponieważ w ogródku wiosennym kwiaty nam przekwitną i będzie można wtedy je łatwo wymienić bez żadnego kłopotu. Po drugie, jeżeli będziemy uprawiali na przykład dalej jakieś kwiaty w postaci bulw, cebul, no to tak naprawdę można po przekwitnięciu taką doniczkę wyjąć, wstawić następną z kwiatami i wszystko gotowe. Proste? No to idziemy sadzić. Zapomniałem włożyć kapelusza. O, teraz mamy prawdziwy ogród po polsku. No to wracamy do naszej doniczki. Tę mniejszą wypełniamy mieszaniną torfu i piasku. Ogrody polskie powstawały zwykle na takich piaszczystych glebach, bardzo słabych. One były zasilane kompostem, obornikiem właściwie naturalnego pochodzenia. W tej chwili trudno o to, w związku z tym trzeba przygotować podłoże, które będzie magazynowało dobrze wodę. I to przygotowujemy z dwóch części torfu wysokiego. Jedna część, druga część. O, i do tego tajny składnik ogrodnika, moi drodzy, piasek. To jest trzecia część. I to wszystko musimy wymieszać. I teraz uwaga, ta mieszanina nie ma składników pokarmowych, więc trzeba będzie później pomyśleć o jakimś racjonalnym zasilaniu, ale ma, a właściwie nie ma dwóch najważniejszych rzeczy. Nie ma patogenów na pewno, bo torf wysoki jest wolny od patogenów i nie ma nasion chwastów, bo i w piasku, i w torfie tego nie ma. A zatem, o, proszę zobaczyć, takie najtańsze podłoże do podsypywania roślin i do wypełniania doniczek mamy gotowe. I teraz tak, co mamy do sadzenia? O tej porze roku pojawiają się już aksamitki. Wiosną są już dostępne. Ogrodnicy są niesamowici. Bratki, zauważcie Państwo, że wszystko jest w takim ognistym kolorze. To musi naprawdę bić po oczach. Tego nie chcemy. To jest naprawdę paskudny chwast, bardzo łatwo się rozsiewa. No i właściwie bratki aksamitki, tam będą nagietki. Będą jeszcze, o właśnie, pelargonie. Cuda ogrodnicze się zdarzają. Te pelargonie będą bardzo długo kwitły, o ile oczywiście dostaną swoją dawkę nawozu. No to właściwie możemy sadzić.
O, tutaj stawiamy. No i teraz zobaczcie, kochani. Aksamitki takie, wszelkiej maści. Wstawiamy. Prosta sprawa. Niewidzialna ręka przygotowała. Tu mamy aksamitki żółte. Też pięknie. O, te idealnie pasują. To czasami trudno dopasować. Tutaj, moi drodzy, mamy aksamitki pomarańczowe i one stoją, to jest taka tradycja polskiego ogródka, między roślinami użytkowymi. Przyglądamy się blisko, kto rozpozna. No teraz to niewiele pewnie osób, ale oczywiście to jest rokitnik. Będzie miał jesienią i zimą pomarańczowe owoce, bardzo zasobne w witaminę C, chociaż i do ozdoby też ładne. Tutaj mamy aksamitki nasze pomarańczowe. No i wracamy tutaj do tych żółtych, które przyniosłem. Szybciutko wstawiamy. A co zrobić z górką wykopanej ziemi? A tutaj z odsieczą przyjdzie Quick Fit. Zestaw. Jedno narzędzie wyciągamy, to już do spulchniania nie będzie potrzebne. Nakładamy grabie, blokujemy. I mamy kolejne narzędzie. O! I tak rozgrabiamy. A temu dziękujemy. O! I za chwilę nie będzie widać, że cokolwiek było tutaj kopane, wykopywane. Tu jeszcze mamy dołek. No i moi drodzy, tutaj chciałem się jeszcze pochwalić. Kolejny samosiew. To są smagliczki. Wysiały się w ubiegłym roku, w tym będą już kwitły, jak widać. A te smagliczki to stamtąd. Ładne, prawda? No ale to jeszcze mało tych kwiatów. Chodźcie sadzić. Nie było niestety jeszcze w sklepie słoneczników, ale od czego nasiona? To najtańsza metoda i babcia bardzo często wykorzystywała nasiona. Moi drodzy, słoneczniki pod płotem jak najbardziej do wiejskiego ogrodu i to nic, że dopiero wyrosną za jakiś czas. Myślę, że właśnie słoneczniki to jest taki symbol polskiego ogródka, który bardzo długo kwitnie, nie tylko ku uciesze naszej, ale też ptaków, które jak już widzą słoneczniki, to wiedzą, że za mniej więcej 3-4 miesiące będzie wspaniała wyżerka.
No i to, czego miało być nie widać, to już nie widać, ale nieźle się prezentuje. Jakieś kwiaty trzeba będzie tam posadzić. Tutaj nasza rabata kwiatowa. Ja nie wiem, czy tego się Państwo spodziewali. Tutaj bratki, tu aksamitki. To wszystko pięknie wygląda, nie zapominajki. To się wszystko pięknie rozrośnie. Oczywiście, tak jak wspominałem, podczas sadzenia do takiego podłoża, jak przygotowywaliśmy, to koniecznie nawóz musi być. Najlepiej nawozy wieloskładnikowe, powoli rozpuszczające się. Kwiaty, żeby kwitły, muszą swoje otrzymać. I zostało nam jeszcze pewne niebieskie monstrum. Nie myślę o tych niezapominajkach. Oto, to jest zdobycz cywilizacji, czyli przydomowa oczyszczalnia ścieków. Wygląda paskudnie. I jeszcze na to, aha, tutaj trzmieliny lądują, zobaczcie, bardzo ładne. To za chwileczkę coś wymyślimy jeszcze na ten niebieski kapturek. Oto nasze rozwiązanie. Wiadro cynkowane, symbol wsi polskiej dawnych czasów, jeszcze można kupić. Moi drodzy, powinno się albo zrobić w dnie dziurkę, albo też, o tutaj pokażę, na dno wsypać kamienie jako drenaż. Jeżeli deszczu napada, to wtedy można łatwo wyciągnąć tę doniczkę z pelargoniami. Ja już ją prezentowałem wcześniej. Proszę zobaczyć. O, wstawiamy. Pamiętamy o nawożeniu. I uwaga, ostrożnie teraz, albo lepiej weźmiemy za dno i idziemy postawić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie no, niebieskie chyba wciąż jeszcze wygrywa. Chociaż gdyby te pelargonie tak zaczęły nam wychodzić z wiaderka, to może zdaje się, że to będzie trzeba jednak na czarno pomalować. Kończymy sadzenie. Ogródek właściwie gotowy. No i przybył nam jeszcze jeden element w międzyczasie: zrębki albo inna ściółka, taki materiał do ściółkowania. Pamiętacie wszyscy, że zaczynaliśmy ten program od walki z chwastami. To lepiej tak naprawdę nie walczyć, tylko zapobiegać. I jeżeli wysypiemy taką grubą warstwę właśnie zrębków albo kory, też bardzo ładnie będzie wyglądała, kora ciemniejsza, więc kwiaty się będą ładniej odznaczały, no będzie to pięknie wyglądało. No i jeżeli całość wyściółkujemy, to właściwie można będzie powiedzieć tak grubo, to będzie można powiedzieć, że robota skończona. Więc tymczasem żegnamy się, czekamy, aż ten ogródek urośnie, a my spotykamy się w następnym programie. Taka tradycja. Do zobaczenia.